Witam Cię, cześć w tym nowym, pięknym dniu. Dzisiaj jedziemy zawieźć karmę. Taki będzie dzień. Zobacz, ile tego jest wszystkiego. A to jest tylko połowa. Albo jeszcze nawet mniej. To jest jedna część. Tutaj mamy puszki. Proszę bardzo. Ale jeszcze jedziemy do szkoły podstawowej numer 12. Sponsorzy przysłali, jakiś sponsor przysłał całą paletę jedzenia właśnie od karmy. Jakiś producent i gdzie jeszcze? A, no i jeszcze jakieś połowa tego jest jeszcze w jednym miejscu. Bigosik, który miałem w zamrażalniku, już prawie zjedzony. Tego było aż dosłownie dotąd. Tak dużo. I wszystko zjadłem, jestem objedzony. Przyszły trzy kartki. Bardzo ładna kartka od Marcina Trelowicza. Trelewicz Marcin Włoszczowej. Bardzo fajna kartka. Wesołych świąt. Ekstra karteczka, fajna. I tu jeszcze są karty piłkarskie, tak? Co to są karty czy naklejki? Dobra, okej. Antoni Krzywdziński napisał, że wyśle mi fanarta, więc Antek, jak wyślesz fanarta, to go pokażę. I oczywiście też chcesz tutaj autograf. Kartka jest przygotowana. Oraz co my tu mamy jeszcze? Michał Krakowiński, Katowice. Michał przesłał fanarta. Postarał się tutaj. I co my tu mamy? Czas przygotować się do sezonu zimowego. Tutaj jeszcze są buty pochowane, trzeba je rozpakować, odświeżyć i zobaczyć narty. Te są narty Marcela. Te są Miłosza. A tutaj są moje, albo odwrotnie i Kasi.
Jeszcze więcej?
No jest więcej tego.
Razy dwa?
No jeszcze połowa tego. A co, nie zmieścimy?
O, to my nie zmieścimy. Dobra, chodź Marcin, nie mam czasu, naprawdę.
No i okazuje się, że u Mariusza w samochodzie za dużo się nie zmieści. Jedziemy teraz do szkoły. Do dwunastki, tam też są jakieś rzeczy i później jeszcze z jednego miejsca. Ciężko to będzie. Chyba musimy do osobówek jednak wkładać. Tak mi się wydaje, no niestety. Dużo jest tego, naprawdę jest dużo. Teraz, żeby tam pojechać?
No.
No nie wiem, no musisz zobaczyć, czy ktoś już tam jest, nie wiem.
Ale to jest w nocie i gdzie?
A ty, Milo, gdzie idziesz?
No, czeka na Zuzię.
Czeka na Zuzię.
Ty czekasz na Zuzię?
Tak?
Mama dzwoniła do ciebie. I co masz tutaj dla Zuzi? O której Zuzia wychodzi? Dobra, a gdzie są karmy?
Dominika poszła do karmy? Nie ma w szkole, właśnie nam powiedziały, że już były wywożone.
Właśnie powiedział, że były wywożone. I my pod schodami, tam gdzie zawsze były, nie było.
Patrzyłyśmy pod schodami jednym i drugim, ale nie było.
Tutaj też...
A kto to wywoził? A dlaczego?
Nie wiemy.
Co?
Nic się nie stało. Nic się nie stało. No nie!
A pokaż mi, gdzie na same quizy? Ja jestem na same quizy?
No tak, patrz.
Czy to jest tak?
Ale nie, bo ja cię screena.
To ty chyba, tak?
No tak, patrz.
A to ty wymyśliłeś, tak? Nie.
Nie, patrz. Ja mogę być w bagażniku.
Nie, ja nie idę do
Słuchajcie, ile mamy osób? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ej, cicho, 7. Halo? No to...
7 osób, czyli 4 do samochodu, a 3 do bagażnika.
Chyba że moja mama przyjedzie może. Ja chcę do bagażnika.
Najmniejsze do bagażnika idą.
Ja jestem wysoka. To ja jestem za wysoka.
Nie, dobra, słuchajcie, 3 osoby zostają, zawożę i zaraz przyjeżdżam.
Z Asią jesteśmy za...
Chodźcie. 3 osoby wsiadają.
Ja chcę jechać.
I pierwsza trójka podwieziona.
Kwiatonator, złączmy się. Ej, kwiatonator.
Zimno mi jest.
Dobra, zejdźcie, chodźcie.
Kiełbasa.
Dobra, tam tyle to...
Nie, ale proszę mi...
Myślałem, że bardziej się wysypie. Wiesz co, wezmę tą.
To, no.
Tą. Spokojnie! Dobra, ale widzicie jak szybko tyle osób to raz, dwa, trzy.
10, 10, ja liczyłam.
No. No od razu. Dobra. A wiecie, do czego te dzwoneczki służą?
Dlaczego?
Myśmy tutaj przenieśli i sfotografowali. Tak, no poczekamy, jak jeszcze przyjedzie ten towar.
Tak. Jest ciemno troszeczkę, ale...
Ale ja bym wolała tu nie robić, bo tu jest straszny bałagan, bo to się... Kto przynosi...
No ale jest ekstra zrobione. Nie, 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 Tomek, poczekaj, nie, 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 nie otwieraj, poczekaj. Bo to się może wszystko wywalić.
Nie otwieraj, Było tak szybko. Uwaga, 3, 4, o. O.
Kto łapie?
Teraz. Po kolei.
Wszystko leci.
A, nie jest źle. Mogła. Nie jest źle.
Ale to może być bardzo duży problem.
No tego nie
Nie, tego może lepiej nie.
No dobra, no to co?
Jeszcze są puszki.
Tutaj masz.
Nie, idź już. To? Będzie za ciężkie? Nie, nie. To? Rzucili się jak sępy.
Będzie dzisiaj niezły obiad.
Jest tam jeszcze coś?
Już nic nie ma.
Przejścia nie będzie. No, ten Karol, więc.
No to byłoby takie podsumowanie. A dziewczynki się popłakały, bo...
Tak, dziewczyny płaczą?
No, na piesków.
No i co, i okazuje się, że to nie jest łatwe przeżycie dla dzieci. Jak byłem we wrześniu z Miłoszem, to Miłosz płakał. Ja jak patrzyłem na niego, to mi też łzy leciały. A teraz dziewczynki, no też się popłakały, jak zobaczyły, jak to wygląda sytuacja z psami. Pewnie dla dzieci nie jest to łatwe. Mnie jako osobie dorosłej <laughs> troszkę jest, zwłaszcza, że jest dużo osób, to jest łatwiej, ale wiem, że to jest ciężkie.
Tak, że to jest członek rodziny, to nie jest jakiś pluszak, zabawka i jak adoptujecie stąd psa, czy nawet kupujecie psa, to pamiętajcie, że to jest odpowiedzialna, poważna decyzja na kilkanaście lat waszego życia, także trzeba o tym pamiętać.
To miałem członek rodziny. Naprawdę. Dokładnie, dobrze pan mówi, także słuchajcie pana, bo naprawdę ma rację, tutaj w 100%. To źle naprawdę, wiesz, nie? Naprawdę, no. Teraz mam trochę braki kadrowe, troszkę bałaganu, bo brakuje jednej osobie, no bo odeszła tak znienacka. Ale naprawdę mówię to, że go tutaj wszyscy pracownicy wkładają dużo serca, naprawdę, także nie masz co płakać.
No, że tutaj lubią te psy, to nie jest tak, że...
To jest praca nie dla każdego, no bo i zapach nie każdemu pasuje, no wiadomo, no byli ludzie, którzy przychodzili, potem odchodzili, no bo po zapachy i tak dalej, no ale mówię, nie ma co płakać naprawdę, no przyjeżdżaj częściej, od nowego roku.
I tak wygląda sprzęt zimowy Kasi narty. Są z kijkami moje narty. A tu są Mariusza. Też takie same. Przyjechał zobaczyć, czy są. Buty moje, Kasi, Mariusza, albo odwrotnie. Chłopaków regulowane. No i narty. Marcela i Miłosza. Akcja zakończona sukcesem. Brawo zwłaszcza dla dzieciaków tutaj ze szkoły. Gratulacje. No i co tutaj tak ładnie <laughs> błyszczy? Co to może być? Długo oczekiwany produkt, ale malutki on jest. O, nagrywarka. A fajna guma tutaj będzie się trzymać. Nie będzie się przesuwać. To jest nagrywarka właśnie do tego. Do konsoli, do peceta. Ale generalnie na początku będę używać przy konsoli. I po co idziemy?
Po świeżaka.
Po świeżaka? Ale chcesz kupić świeżaka? Przecież masz świeżaki.
Nie, nie ma wszystkich.
Poczekaj, to przesłania. O, 50 zł. Co ty mówisz, że 25? 5 dych. Ja cię kręcę. I co, na pewno bierzesz? Nie, słuchaj, to są twoje pieniądze, ale dla mnie to bez sensu. Za 5 dych kupować.
Dla mnie sens.
A masz tyle chociaż?
No, ja mam 100 tyle nawet.
100 zł masz?
No.
A nie lepiej sobie zostawić na coś innego?
Nie.
Ale ty i tak się tym nie bawisz przecież. Świeżakami. Co, bawisz się? Jakieś sosy są tutaj nowe dla smakoszy. Ale taki koreański.
Cukier, co tu jest? No i widzę fajną sukienkę, znaczy nie wiem, czy jest fajna, zaprojektowana przez polskich projektantów ASP, ale przy koszulkach myślałem o tym, żeby czy ewentualnie nie robić jakichś fajnych pudełek. Ale nie wiem, ile ona kosztuje. Natomiast jest fajnie zrobiona. Zaraz, żebym tego nie rozwalił za bardzo. Czy tu jest na rzep? A, tu jest takie... Tu magnes musi być. <laughs> Mamy puste. Ale pudełko jest fajnie zrobione. I tutaj na przykład koszulka Mazur. To jest jakieś przedstawienie, czy co to jest?
Nie, to jest po prostu do oglądania.
I tutaj są te świeżaki wszystkie?
Tak.
O, te są bardzo podobne do siebie.
Nie wszystkie.
To jest rodzina jakaś chyba, no nie?
Chyba
Chyba tak. A i w końcu wyszło tak, że ile on kosztował? Ten?
25?
Tak, 25, bo pani, która była przed nami, przepuściliśmy ją. No nie, bo miała mało rzeczy. I ją przepuściliśmy. I na jej kartę weszło, tak, Biedronki. I dlatego jest 25 zamiast 50. I tak dużo.
No, z tego miejsca można strzelać. Piłkarz Barcelony nieczysto zatrzymał rywala. Tak, faul był ewidentny i żółta kartka. No i mamy rzut wolny. Z tej pozycji to może być groźne. Blisko pola karnego. I piłka ląduje w siatce. To jest gol samobójczy. Mamy powtórkę, kontrowersji nie będzie. Ewidentny gol samobójczy.
A teraz czas pozdrowień. Zaczynam od osób, które były najszybsze. Wybieram pierwszą trójkę. Jeżeli chcesz być szybki, na YouTubie w subskrypcji, obok subskrypcji włącz sobie guziczek, dzwoneczek i będziesz szybki. Xenogame, pozdrawiam cię serdecznie za to, że byłeś pierwszy. Wiktor Myślin, powinieneś dostać drugie i trzecie miejsce. Nie wiem, jak to zrobiłeś, że od razu dwa szybko. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie, Wiktor. Po prostu XYZ, pozdrawiam cię serdecznie za to, że byłeś trzeci. A teraz odpowiadam na pytania związane z ostatnim filmem. Torowy Wieśniak, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. No nie, znaczy trochę się zdziwiłem, tak, bo taki młody chłopak i to na początku, ale tak, to teraz to już w ogóle zupełnie luz.
Roki 28 392, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Jeżeli faktycznie masz taką grę, to wyślij, ja później ją oczywiście odeślę. Natomiast jeżeli ktoś w ogóle inny ma takie gry, gdzie ewentualnie mógłbym zagrać, tylko najpierw napisać, żeby nie było tak, że dostanę 10 gier, a będę wiedział, że nie zagram. To można oczywiście wysłać, ja później odeślę, a jak coś kiedyś tam w przyszłości w jakiś tam sposób się odwdzięczę. Do ustalenia wszystko. Little News, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Jakieś gadżety być może będą, ale zacznę od koszulek, żeby to było łatwiej dla mnie. Muszę się rozeznać najpierw z tym tematem w ogóle samego sklepu. Kuba Nieznany, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Tam przechodziłem i była straż miejska, podeszła do, nie wiem, szóstki, siódemki młodzieży, tyle było. Nie wiem, czy coś pili, no ale przy głównej ulicy to trochę było ryzykowne, ale generalnie podeszli do młodych. Nadagowska, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. No pomału chyba tak, to znaczy jak to pójdzie, w jaką stronę. Ale już z tego, co ja robiłem zawodowo, powiedzmy 2 lata temu, no to już tak trochę coraz mniej. Boję się, naprawdę. No robisz, pracujesz tyle lat, jest wszystko okej i nagle gdzieś tam kończysz. Albo jestem wizjonerem i dobrze, że to rezygnuję z tego, bo fotografia według mnie upada. Nie wiem, sam naprawdę ciekaw, boję się. Franco, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Są filmiki zagraniczne, oglądam kanały, gdzie są porównania, jeżeli chodzi o stronę graficznej, to za dużej tam różnicy nie ma. Naprawdę, pomiędzy, no chyba że te pecety, które są mocno wyposażone w najlepsze karty, no to wtedy to tak. Ale tak to, czy Xbox, czy PS4, może PS4, ale Pro jest troszeczkę różnica, ale to nie są duże takie różnice. Lechu, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Czy mnie zaproszą? Tak. Jeżeli mnie zaproszą, to przyjdę, jasne. Lubczyn, Elo, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Teraz w głowie, jak ja w ogóle mówiłem, to zastanawiałem się o jednej rzeczy, że ja, żeby tego nie mówić, w głowie, czyli myślę o tym, co odpowiedzieć, czytam, a jednocześnie zastanawiam się, jak to powiedzieć, żeby dobrze było. Lubczyn, Elo, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Zbierałem maliny. Latem jeździłem na miesiąc, nieraz półtora i zbierałem maliny. Bartek Hołuj, w ogóle to mnie bardzo zmieniło i na pewno o tym kiedyś opowiem. Nieraz. Bartek Hołuj, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. No na początku nie sądzę, żeby były zniżki. Zresztą od strony marketingowej, proszę mnie źle nie zrozumieć tutaj. Od strony marketingowej to byłby strzał w dziesiątkę. Dlatego, że tak jak ja kupiłem Pro, PlayStation Pro i ja wiedziałem o tym, że nie będzie przecen. Dlaczego? Dlatego, że jest nowa. Dlatego, że PlayStation Pro, a zwykła była tam 300 zł różnicy czy 400 i to było niewiele. I nowego produktu nigdy się nie przecenia. Filip Grzybowski, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Pomyliłem się, tak, że powiedziałem 400 tysięcy? Oj, tam niewiele się pomyliłem. O ile.
10 razy? Nieważne. Dawid Gamer, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Jest jakiś tam pomysł właśnie, może nie wiem jak to, w którą to stronę pójdzie, bo to nie znaczy, że ja będę na widzach zarabiać. Nie, tu chodzi o to, żebym ja zrozumiał funkcjonowanie w ogóle sklepu, internetu i tak dalej i być może mi wpadnie pomysł na jakiś inny biznes. Kto wie, może coś właśnie z grafiką, może zdjęcia zdalne, nie wiem jeszcze. Karolina WK, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Nie było problemu. Problemem byłoby to, gdyby Miłosz na przykład kupił prezent za, nie wiem, 100, 200, 300 zł. Cena nie jest wyznacznikiem tego, jak kogo kochasz. Bardziej wyznacznikiem jest to, czy pamiętasz o takich rzeczach. Ale się wkopałem, bo ja nie kupuję Kasi, dlatego tak sam się wkopałem. No ale to jest jeden z tych moich minusów, o których już mówiłem wcześniej. Kiedyś. Nikt nie jest idealny, przynajmniej tak sobie tłumaczę. To wszystko na dzisiaj. Oglądasz to kiedy? W piątek oglądasz. W każdym razie i tak. Wesołych świąt, pomału życzę, wszystkiego najlepszego i do jutra się widzimy. W Wigilię nagrywam. W pierwszy dzień świąt nagrywam. A w drugi nagrywam. Do zobaczenia, hej!